Hejka, z tej strony dziewczyny z projektu Miej odwagę. Wiemy, że w obecnych czasach bardzo dużo osób zmaga się z różnymi kompleksami i czuje się źle we własnym ciele. Chcemy zwrócić uwagę na to, jak poważny jest ten problem. Głównym celem naszego projektu jest pomoc w samoakceptacji, walka ze stereotypowymi kanonami piękna oraz promowanie pozytywnego wyobrażenia o swoim ciele. Staramy się dawać naszym obserwującym dużo pozytywnej energii i zamieszczać ciekawe treści.
Od sześciu miesięcy aktywnie prowadzimy konta na Instagramie i Facebooku, regularnie przygotowujemy materiał, wstawiamy posty oraz organizujemy różne akcje.
Dotychczas udało nam się przeprowadzić również wywiad z panią Martą Dietetyk, który podsumował naszą serię na temat zaburzeń odżywiania. A dzięki naszym sponsorom zorganizowałyśmy również konkurs.
Oprócz tego z okazji walentynek zorganizowałyśmy akcję Tydzień Miłości do Siebie, której założeniem było codzienne wykonywanie konkretnych zadań. To wydarzenie miało pomóc naszym odbiorcom w docenieniu i pokochaniu samych siebie.
Nawiązałyśmy również współpracę z Fundacją Światło dla Życia zajmującą się pomaganiem osobom zmagającym się z zaburzeniami odżywiania, w ramach której odwiedziłyśmy ośrodek i przeprowadziłyśmy rozmowy z pacjentami i założycielami.
Na koniec chciałbyśmy podziękować wszystkim, którzy doceniają naszą pracę i motywują nas do dalszego działania. Mamy nadzieję, że projekt dotrze do jak największej ilości osób i pomoże im w zaakceptowaniu swojego ciała.
Miej odwagę pokochać swoje ciało.